Teraz zagram dla Was walc à la Chopin Oscara Merikanto. Muzyka jest dla mnie rozładowaniem emocji, pomaga mi ona się uspokoić i wiąże z nią swoją przyszłość. Mam na imię Mikołaj, mam jedenaście lat, a moją pasją jest muzyka, a szczególnie gra na fortepianie.
Mikołaj, ćwiczyłeś już w domu? Mhm. Dobrze. To wiesz co, zagraj mi temat z wariacji.
Dobrze.
Zobaczymy, czy będzie.
Muzyka pojawiła się w moim życiu, gdy kiedyś pani puściła nam w zerówce utwór Chopina. Pamiętam, że wtedy się w niej zakochałem, ale gdy powiedziałam rodzicom, potraktowali to jako marzenie sześciolatka, a nie wizję na przyszłość. Jednak rodzice się zgodzili i zdałem egzamin do szkoły muzycznej. Teraz jestem uczniem klasy czwartej w Szkole Muzycznej pierwszego stopnia imienia Henryka Wieniawskiego w Warszawie przy ulicy Globusowej dwadzieścia cztery. Mojej pasji codziennie poświęcam około dwóch godzin, a w weekendy staram się dłużej. Ćwiczenia zaczynam od wzmacniania palców, potem gram wolno utwory, a następnie ćwiczę je fragmentami. Dzięki muzyce zdobyłem nowych przyjaciół, poznałem wspaniałych ludzi, którym dużo zawdzięczam.
Mikołaj, piąta wariacja, troszkę żwi. Żwi, żwi. Okay.
Nazywam się Beata Moryto, jestem nauczycielem gry na fortepianie. Moim podopiecznym trzeci rok już jest Mikołaj Markowski. Jest wyjątkowo uzdolnionym uczniem, przesympatycznym, bardzo pracowitym. Fantastycznie mi się z nim pracuje.
Najprzyjemniejsze w mojej pasji jest dla mnie granie dla publiczności na koncertach oraz branie udziału w konkursach. Mam przy tym dużo frajdy i zabawy.
Jesteśmy rodzicami Mikołaja. Pasja naszego syna stała się także dużą częścią naszego życia. Przywozimy go co tydzień na zajęcia i na nagrywanie na koncerty. Mamy okazję obserwować go przy pracy ze wspaniałym pedagogiem, panią Beatą Moryto. Widzimy, jak tworzy się między nimi wspaniała relacja uczeń-mistrz i czerpiemy z tego również my pozytywne wibracje.
Do, dokładnie. A poza tym taka atmosfera rodzinna, bardzo przyjemna, no, dająca nam dużo satysfakcji z tego, że poznajemy muzykę, która do tej pory, powiedzmy, nie była na takim poziomie. Jak
Tak, nasz syn miał duże szczęście, że trafił nie tylko na super nauczyciela, ale także fantastycznego człowieka.
Moimi największymi osiągnięciami między innymi jest zdobycie trzeciego miejsca w ogólnopolskim konkursie pianistycznym Mistrz Klawiatury oraz zdobycie wyróżnienia w międzynarodowym konkursie Fenomeny Muzyczne. Zachęcam Was do muzyki, ponieważ dzięki niej można poznać wspaniałych ludzi, zdobyć wielu przyjaciół, a także zwiedzić różne miejsca.
Okej, Mikołaj, to wszystko wiesz, idziesz ćwiczyć.